Siemaneczko, dzień dobry kochani, tutaj Anitka, mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze. Dzisiaj przedstawiam Wam mój ukochany obiad. Stwierdziłam sobie, że Wam go nagram, dlatego że przez ostatnie tak naprawdę 2-3 tygodnie cały czas non-stop go uwielbiałam gotować, a jest bardzo prosty, jest też kilkuskładnikowy i uważam, że jest bardzo smaczny i typowo na jesień, bo daje bardzo dużo cebuli, a wiadomo, że cebulka zawsze na zdrowie jest bardzo dobra. Więc na początek powiem Wam, co potrzebujecie, żeby zrobić to danie. Potrzebujecie na pewno kurczaka. Ja na razie mój cały czas jest w lodówce. Ja wzięłam takiego z kawałkami już pokrojonego. Jednakże Wy nie musicie takiego kupować. Możecie zwykły po prostu kupić i pokroić samodzielnie. No ja po prostu jestem leniwa i miałam taką możliwość, to wzięłam pokrojony. Kolejna rzecz, taki must have, to są cebule. I polecam dwa rodzaje cebuli, żeby jednak ten smak był troszeczkę inny. I też oczywiście czosnki. Wszyscy mówią, żeby jeden czosnek dodać dwa, ja dodam trzy, nawet i więcej. Jak ktoś lubi czosnek, czemu nie? Z rzeczy takich może mniej dostępnych albo takich, które nie są mocno popularne, to fajnie byłoby, byście mieli sos sojowy czarny i sos sojowy jasny i marynatę, nawet nie wiem jak to nazwać. Produkt, który to nie musi być taki must have w tym daniu, ale wiadomo, by to dało bardzo dużo, to jest taka pasta koreańska. My mamy w tym momencie czerwoną, bo tyle robiłam tego dania, że ta zielona się już skończyła. Czerwona jest oczywiście ostra, zielona jest łagodna. Ale to nie jest must have. Jeśli tego nie macie, nie musicie się przejmować. To mamy takie dwa.
Jasny i ciemny.
Możecie sobie zrobić screena.
Ciemny jest do mięsa, jasny do warzyw zazwyczaj.
Dobra, i zaczynamy. Kochani, jak lubicie robić tak jak ja, czyli krok po kroku, to macie tutaj mój krok po kroku, jeśli chodzi o kurczaka z cebulką. Zróbcie sobie screena, żeby było Wam oczywiście łatwiej. Co do czosnku, będziemy go kroić zwyczajnie, czyli po prostu takie malutkie plasterki. Co do cebulki, będziemy ją troszeczkę inaczej kroić, bo dla nas bardzo dobrze, o wiele łatwiej. Przykrajamy ją po prostu na pół i będziemy ją robić takie ala księżyce i to wszystko. Więc tylko księżyce. To samo robimy z naszą białą cebulką. Hihi. Tak jak widzicie, kochani, ja już byłam cała popłakana 2-3 razy, więc oprócz tego, że już pokroiłam cebulkę, to już jeszcze miałam przeczyszczenie całkowite. Więc ewidentnie perfekcyjna na jesień. Zapalimy tutaj światło. I tak jak widzieliście, krok po kroku, na początek dodajemy olej po prostu na patelnię, tak jak zwyczajni ludzie. Co do oleju to nie wiem, nie polecam żadnego, taki zwykły. To jest rzepakowy, co nie?
Tego oleju troszeczkę trzeba dodać. Tyle?
Mhm.
Dodajemy na siódemkę. Tu macie już sam czosnek w oleju i musimy troszeczkę odczekać, żeby on się przypiekł i dajemy już kurczaka.
Nie mówisz nic?
To jest, kochani, ścięte mięso, tak jak widzicie, bialutkie. Już możemy dodawać naszej ostrej marynaty. Normalnie byśmy dodali łyżkę, ale że to jest ostre, to dajemy łyżeczkę. Wszystko mieszamy. Dobra, miśki, dodajemy sos sojowy ciemny.
Ciemny.
Łyżkę. Oj, żeż ty. Ja jestem osobą, która jednak woli robić wszystko wolniej niż na szybko, ale to jest, tak jak widzicie, bardzo łatwe, straszliwie proste danie i straszliwie zdrowe. Mięso z cebulką to jest idealne. O, tak to powinno w tym momencie wyglądać. I tak z minutka może minęła, nie więcej. Już dodajemy cebulkę, więc tak jak widzicie, to jest strasznie łatwe. Ja ją tak zawsze przemieszam na początek. A jak już ją przemieszam, to dodam przyprawę. Ona nie jest wymagana, jednakże jest dla Was dostępna, bo ona jest z Lidla. Przyprawa do dań z woka. Ona jest super, naprawdę. I daje naprawdę troszkę dużo jej, to tak dookoła. Oj. Sos sojowy jasny, tak na oczko. Ja bym tak powiedziała, nie wiem, tyle. Łyżeczka może to jest. Jedna łyżeczka soli, dwie cukru. Wszystko mieszamy. Troszkę wody. Powiem Wam szczerze, ja zostawiam też przez 2-3 minuty w zamknięciu. Dobra, miśki, spójrzcie. Are you fucking kidding me? Ale prawda jest taka, że to już jest koniec. To jest autentycznie koniec całego jedzenia. Ja już sobie przygotowałam tutaj ryż, ale jeśli chcecie co innego albo bez ryżu, bo na przykład, nie wiem, ćwiczycie, no to nie musicie. Więc jeszcze troszeczkę musi się odparować i ostatni taste test. Wow! Oprócz tego, że już jadłam tyle razy, ale pokażę Wam z bliska, jak to wygląda, żebyście wiedzieli, czy dobrze zrobiliście. Więc już pokazuję. Tak to powinno wyglądać z bliska. Przyciemnione, tak samo cebulka powinna być w innym kolorku. Już prawie skończyłam, tylko chcę, żeby troszeczkę tego sosu odparowało, żeby to było bardziej thick.
Moim ulubionym aspektem to jest sosik do ryżu. Więc lecimy. I gotowe. Kochani, tak jak widzicie, już zrobiłam oczywiście nasz przepiękny obiad. Ja go bardzo, bardzo lubię, uwielbiam. Jest bardzo zdrowy. Dajcie mi koniecznie znać, co o nim myślicie, jeśli kiedykolwiek go w ogóle próbowaliście, albo jak zrobicie sposobem moim. Z mojej strony to jest wszystko. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw lajka, zasubskrybuj, jeśli tylko chcesz. I do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Trzymajcie się, cześć!